Ludzie, których spotkałam to tytuł wystawy fotografii Doroty Chylińskiej, pasjonatki podróży i uwieczniania chwili za pomocą aparatu, który zawsze ma przy sobie. Prace autorki po raz pierwszy wystawione zostały na grudziądzkich plantach.
Fotografia dla mnie jest takim udokumentowaniem tego, co widziałam, tego, co przeżyłam i tego, co, kogo spotkałam. Także nie traktuję fotografii profesjonalnie, raczej reportażowo i, i każde z tych zdjęć, które dzisiaj jest tutaj prezentowane, jest bardzo, bardzo emocjonalne dla mnie. Wszystkie te zdjęcia mam w pamięci, wszystkie te wyjazdy i podróże i spotkanych ludzi mam w pamięci. Jest to przekrój moich wielu podróży i wielu lat podróżowania. Do, do wielu krajów starałam się tutaj pokazać jak największą różnorodność ludzi, których spotykałam po drodze podczas swoich podróży. Także ja nie poznałam tych ludzi bliżej. To są moje zdjęcia reportażowe z moich wypraw i tak chciałabym, aby to było wszystko traktowane. Od początku aparat zabieram z sobą zawsze i nigdy to nie jest duży aparat, gdyż moje podróże bardzo często są bardzo ekstremalne, w wysokie góry, w, w trudne trekkingi i niestety tam nie można mieć dużych aparatów. Także to wszystko, co możemy dzisiaj tutaj podziwiać, jest zrobione małym, podręcznym aparatem, moim okiem.
Autorka dzieli się swoimi pracami głównie w klubie podróżnika, a na tą chwilę już planuje kolejne wyprawy w świat.